Siema. Dzisiaj taki mały problem cieknącego do środka Passata. Przeciekającego. Siostra basen, kurwa. Mówię, skąd ja mam wodę, jak wszystko jest szczelne, a tu nie jest szczelne. Z tego względu, że... O! Leci, kurde. Leci do środka. Dzisiaj to będziemy uszczelniać wszystko. Nie dość, że z tej strony, to kurwa jeszcze z tej. I to tak. Co ja myślę, żeby tu zrobić? Tu cieknie tą blachą. Pod spodem. Kiedyś widziałem filmik ciekniącymi lusterkami. No ale co? Bierzemy się. Ja to już se porozkręcałem, żona mi wodą popryskała. Passat, oryginalny licznik. Byłem zdziwiony, że w ogóle jest oryginalny. 350 tysięcy, 2004 rok. Trendline. Skóra z jaj kangura i z węża strażackiego. Stan średnio, prawie bardzo dobry. Ale prawie, kurde, a prawie robi wielką różnicę. Trochę ma wypasu. Oryginalnie to powinno być duże, 2 DIN radio, ale ktoś wydupczył i wstawił z dziwną zmieniarką, ale także 2,4 rok, 350 koła nadymane. I tak, no to nie wiem, czy wam pokazywać. Chciałem tylko pokazać, że tędy przeważnie cieknie. Tędy lusterkami lub filtrem powietrznym kabinowym. O, jak tu ładnie się woda zbiera? Kurwa, a jak deszcz pada, to jest siostra basen. To trzeba w gumowcach wchodzić. Dobra. Na chwilę obecną to tyle, no. Co tu myślę zrobić, kurde? No nie wiem. Spróbujemy na silikon sanitarny zadupcyć. Może silikon pomoże tutaj. Tą płytę i tak mam do wymiany, bo mi pękła linka. No bo co? No dokręcić. Tu na uszczelce jest oryginalna taka piankoguma czy coś takiego. Także ona już zestarzała się, bo podobno to są najlepsze auta na świecie. No bo i są. Nie ma lepszego auta, jakby ktoś chciał kupywać TDI-ka, to tylko 1.9. Ale powiem wam szczerze, tu jest silnik AVF. A miałem przedtem 110 przed liftem. Bardzo, nie wiem jaki tam był silnik, już nie pamiętam, bo to było ze 20. No 20 nie, ale 17 lat temu.
Później miałem AVB silnik. Panowie, 505 tysięcy i zginął w wypadku samochodowym. Młody łepek, 19 lat, przycedził w niego, poszedł do kasacji. Na czołówkę jeszcze. Tak robią teraz prawo jazdy. Testów 100 milionów, a cymbały jeździć nie umieją. Na pewno nie jeden młody będzie sapał teraz do mnie, ale ja mam to gdzieś, kurde. Ja zrobiłem co najmniej z 2 miliony, bo zawodowo jeżdżę. Też nie jestem święty. Jakąś przycierkę też miałem. Jedną czy dwie. Ale przez 20, ponad 20 lat za kiejdo. No, także jak chcecie, tu widać, tędy cieknie, jak ktoś będzie miał problem. Tu, od biedy lusterkami, tutaj cieknie. I jeszcze wam powiem, jak włączycie klimatyzację, tu jest odsącznik. One się zapychają taką mazią. Warto tu wyrzucić schowek. To miałem w starym Passacie, mieć woda leciała z klimatyzacji do środka. Taka rurka. Ją trzeba wziąć węża od sprężarki, dobrze dmuchnąć kilka razy tak z całej pety. Później włączyć klimę, wyleci, jeszcze raz dmuchnąć, wyleci, jeszcze raz dmuchnąć, wyleci i macie święty spokój i jest przeczyszczone. Klimatyzacja, nie? Także no to co, panowie? Do następnego, ja to będę robił. Chyba nie będę wam musiał tego filmiku dalej pokazywać, no. Wezmę to na silikon, kanały wezmę. Kurde. Kurde. Chyba mi się kurwa auto zamknęło. Miesza z tym. Te odwodniki wezmę. Przedmucham. No i great będzie. Dobra, do następnego. A następnego co będziemy robili? Będziemy osłonę wymieniać w X3. Osłonę tarczy hamulcowej z przodu, lewy przód. Bo się kurde korozja zżarła. Nara! Dobra, lecimy dalej. A miałem wam nie pokazywać, a wam pokażę. Rozkręciłem tą kurwa blachę. Tutaj. Tu trzeba wyczyścić jakoś. Mój zestaw <laughs> naprawczy to będzie kurwa zmywacz do paznokci, bo nie mam rozpuszczalnika. Jest silikon kurwa. Obslikonujemy tutaj cały dół. Skręcimy tymi śrubkami i będzie git mailna. Chyba. Dobra. To tyle. Tamtej strony wam nie będę pokazywał. Nie. Dobra. Najwyżej później wam nakręcę filmik, czy cieknie, czy nie cieknie dalej. Dobra, no lej! Sprawdzamy teraz szczelność Passata. Czy będzie tu ciekło? Tu silikonem zajebałem. Lej!
Na razie nie widać, chyba proces się udał uszczelniania. Chyba że zaraz gdzieś kurwa będzie lecieć. No i widać, że nie cieknie, kurde. Wszystko chyba uszczelnione jest, kurde, gites, malina. Wtedy już, kurde, po chwili siostra basen się robiła. No nie widać. Możecie to zobaczyć. Tam od środka obkleiłem, tu jeszcze zajebałem silikonem czarnym, żeby nie było, żeby było stuprocentowo szczelne. Nic nie widać, nic nie widać, jest git. Teraz na drugą stronę. Dobra, tu mamy, Olcia nam leje wodę. Dobra. O kurde, tu słońce mi świeci. Nie wiem, czy nie będę widział. Co no? Nie, nie ciągnij! Kurwa, węża.